By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, przychodzę z porównywaczem płynów do płukania. LENOR błękitny, jeden z ulubionych mojego męża, bo błękitny. On pachnie delikatnie, nie tak mocno, które zapachy ja uwielbiam. Delikatnie wypłukuje, uwydatnia zapach ubrań. No i EDEN Elegant Perfum czarny. Słuchajcie, odkrycie moje z Biedronki. No, zapach ma przepiękny. To jest właśnie ten zapach, który ja uwielbiam. To jest mocny, to jest długo trwający. To jest zapach, który utrzymuje się w pomieszczeniu, gdzie pierzemy do 48 godzin prawie, nawet jeżeli wietrzymy. Na ubraniach też naprawdę długo wytrzymuje, do 3 dni, jak się schowa wyschnięte rzeczy do garderoby albo do szuflady i wyjmujemy za kilka dni, one jeszcze pachną. No one naprawdę przepięknie pachną. LENOR jest delikatnym zapachem, takim jak ktoś nie lubi, a chce używać płynu do płukania, no to jest płyn dla Was. Dla mnie tylko i wyłącznie EDEN. Naprawdę wypróbujcie, to jest ten zapach, który ja uwielbiam. Mocny, intensywny, długi. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.